Dla oszczędzenia <clears throat> czasu i żeby jak najwięcej nagrań mogło powstać w jak najkrótszym czasie, bo już dostaję pytań, próśb i w ogóle co chwilę przypominacie. Także depresja, przyczyny. Oczywiście nie mówię z punktu, że tak powiem, widzenia dyktowania książki <laughs> z psychologii. Tylko no, z kompilacji innych punktów widzenia. Przyczyny depresji. Już o tym wspominałem. Depresja jest to stan długotrwałego zniechęcenia do robienia czegokolwiek. W skrócie można by nawet powiedzieć, że zniechęcenia do życia, tak? No życia niestety polega na tym, że się coś robi cały czas. Nawet jak nic nie robisz, to coś robisz, tak? Do tego dochodzi nasza iskra życiowa, nasza dusza, nasze myśli, bo jedne myśli się myślą same, to podlega zautomatyzowaniu, polega na tym, że mózg się przyzwyczaja do wydawanych mu poleceń, czyli tego, co my sobie myślimy, my intencjonalnie, my jako duch, jako istota ludzka. No i po prostu pewne rzeczy zaczyna analizować po prostu w tle, na bazie tych myśli zestawionych z ich konsekwencjami, z konsekwencjami działań, jeszcze za mało kawy. I pewne myśli się toczą gdzieś tam w głowie, w tle. To jest tak jakby szum tła, to są jakby jak na komputerze programy odpalone w tle, funkcjonujące, których często, najczęściej jesteśmy nieświadomi, no ale bardzo często one gdzieś tam się toczą, docierają do naszej świadomości, tak? Jeśli to są rzeczy, które wymagają naszej ingerencji, to wtedy jesteśmy świadomi tych procesów dziejących się w tle. Więc tak to wygląda. I teraz, tak jak już mówiłem, wspominałem, to teraz rozwiniemy ten temat. Te myśli o zniechęceniu, o nierobieniu, o zaprzestaniu robienia czegokolwiek wynikają z przemęczenia, z przeładowania tego naszego entropicznego układu otwartego, czy też półotwartego, czyli nas samych, naszych ciał fizycznych, a głównie naszego układu nerwowego, a w tym głównie ośrodkowego układu nerwowego, tak?
Wynika z przemęczenia. Stąd wiele przypadków depresji jest leczonych przez suplementację. Przez suplementację. Głównie tutaj witaminy z grupy B, a zwłaszcza witamina B3 wykazuje bardzo pozytywne działanie w tym względzie. Oczywiście są jeszcze inne substancje, bo tu też później wchodzą w grę zaburzenia hormonalne, tak? Bo jeśli jesteśmy w permanentnym stresie, no to mamy zawyżone poziomy kortyzolu, generalnie poziom hormonów stresu, w tym i adrenaliny. No z czasem organizm jest tym wymęczony, dochodzi do zmęczenia nadnerczy, kiepskie jest pobudzenie, spadają poziomy testosteronu, co za tym idzie też hormonu wzrostu, no jest gorszy sen, sen się pogarsza, więc jest jeszcze mniej hormonu wzrostu, potem w którym jest mniej testosteronu, dlatego też depresja, właśnie depresja, PTSD i generalnie samobójstwa w znacznie, znacznie większym stopniu dotyczą mężczyzn niż kobiet, bo my i tak we względzie hormonów regeneracyjnych, czyli estrogenów i hormonów wzrostu nie mamy czym szastać. Kobiety z racji bycia kobietami mają tego znacznie więcej od nas. No logiczne, logiczne. Na nich się opiera przetrwanie gatunku, nie? Więc one muszą iść, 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 tak? A my mamy bronić przed nagłym, jak coś nagle walnie, to mamy stoczyć się z kanapy, obronić ten, a później długi czas dochodzimy do siebie, żeby potem znowu móc podjąć tytaniczny wysiłek, na który kobiety nawet nie mogą marzyć, by się zdobyć, tak? Po prostu oceniając wartościami bezwzględnymi, po prostu ich profil hormonalny, a co za tym idzie, budowa ciała, cała jego biomechanika i fizjologia, i psychofizjologia na to po prostu nie pozwala, no siłą rzeczy, tak? Więc nie deprecjonuję tutaj absolutnie kobiet. W jednych rzeczach my im nie dorastamy do pięt, w innych rzeczach one nam. Tak to po prostu wygląda, yin i yang, tak? Czyli generalnie równowaga w świecie. No i teraz nachodzą nas te czarne myśli, to tak był rys tego, od czego to zależy, więc tutaj gospodarka hormonalna, suplementacja bardzo często likwiduje nam po prostu depresję, tak? Kiedy to będzie następowało? Ano wtedy, kiedy my jako my, nasza istota, to co my myślimy świadomie, to co my wybieramy myśleć, jeszcze nie jest ukierunkowane, nie przyzwyczailiśmy się do tego stanu i nie zaburzamy <clears throat> i zamiast do tego entropicznego układu, który dąży do równowagi, czyli zapaści, w zasadzie z naszego punktu widzenia zapaści, tak?
Co się dzieje samoistnie, jeśli my jeszcze nie dokładamy tam czynników niszczących myślami świadomymi, tylko jest to na etapie, kurwa, nie mam ochoty żyć, co się ze mną dzieje, o co chodzi, ja chcę być lepsza. Jeśli to jest jeszcze na tym etapie, to da się to wyprowadzić suplementacją. Oczywiście tutaj praca z psychologiem, praca nad psychiką i tak dalej jest jak najbardziej w tym momencie również wskazana, to jeszcze wszystko przyspieszy, tak? Natomiast kiedy już dojdzie do tego, że my jako my, nasza istota, nasze myśli są, że już nie ma chęci powrotu, nie ma zdziwienia tym stanem, tylko jest przyjęcie tego za fakt. Jestem bezużyteczny, bezużyteczna, beznadziejna, beznadziejny, tak? Kiedy to jest ten stan faktyczny. No niestety tu suplementacja, sytuacja będzie odwrotna, sytuacja pomoże w tym, naprawdę w tym pomoże jeszcze dalej, natomiast nie załatwi sprawy. Nie załatwi sprawy, to już jest kompleksowa praca, a głównie właśnie nad psychiką, na to, żeby to, co stanowi ten środek ciężkości, ten języczek uwagi, nasz wybór nas jako istoty ludzkiej, żeby to odwrócić, żeby nasze myśli, żebyśmy my sami przestali jeszcze ten układ nasz entropiczny, czyli nasz mózg, nasz układ nerwowy, naszą psychikę, żebyśmy jeszcze przestali tam dokładać obciążenia, żebyśmy przynajmniej zostawili to w spokoju, a najlepiej, żebyśmy zaczęli działać tak jak powinniśmy działać, żeby ten układ entropiczny półotwarty, żebyśmy dorzucali tam wpływów pozytywnych, które zatrzymają tą naturalną entropię, naturalny rozkład, naturalne dążenie do stanu absolutnej równowagi, czyli z naszego punktu widzenia niebytu, i zrobili z tego coś wręcz przeciwnego, czyli coś, co będzie się budowało, tak? Będzie się rozwijało. Będzie się rozwijało, także to są przyczyny, no już tutaj od razu <laughs> tak naprawdę mamy załatwione nagranie o tym, jakie kroki podejmować, tak? Chociaż w ujęciu ogólnym, więc to nagranie na pewno też będzie. Natomiast to jest przyczyna w takim ujęciu bardziej zrozumiałym, to jest przyczyna depresji także. Jeśli tylko zauważycie u siebie jakieś takie myśli, kurde, jak mi się nie chce, jakie to jest bezużyteczne, do kitu, tak?
Chociażby jednego dnia, to już jest sygnał od waszego układu nerwowego, który w ten sposób się z wami komunikuje i mówi: kurwa panie, daj mi odpocząć, bo jest za ciężko, tak? Nie wyrabiam, tak? To jest jego sposób komunikacji. Te czarne myśli. A jak jest naładowany z drugiej strony, to po prostu góry bym przenosił, wszystko wezmę, to zrobię, nie ma problemu, tak? Po alkoholu tak jest, nie? <laughs> Bo to jest dostarczone energii. Bo jest dostarczone energii, jest większe uwalnianie też neuroprzekaźników, więc jest, o, wszystko dam radę, tak? Co, ja nie dam rady? Nie? Chociaż to się następnego dnia się równoważy, z nawiązką nawet. W każdym razie, jeśli tylko to u siebie zauważycie, to już jest sygnał, żeby właśnie zająć się sobą. Odpocząć trochę, wziąć głębszy oddech, zacząć ucinać troszkę na tych zadaniach, tak? To też zależy od indywidualnej siły psychicznej, tak? Bo tak jak już wspominałem, jedne osoby pod takim obciążeniem, zanim ich psychika wpadnie, że o tak jestem, ich istota, tak? Czyli on sam zacznie powtarzać za sygnałami ze swojego układu nerwowego, że jesteś bezużyteczny i zanim przyjmie to za fakt, to u jednych to potrwa kilka dni, u innych kilka tygodni, u jeszcze innych to będzie kilka lat. Kilka lat osoba z silną psychiką będzie po prostu ciągła, jak dzik, kurde, pchała ryjem w błocie i nie będzie dopuszczała do siebie tak, że jestem beznadziejny, kurwa, jestem beznadziejny i tak to zrobię. I będą dalej, będą to cisły. Oczywiście nie odbywa się to bez skutków ubocznych. Nie, to nie jest tak, że to nie zostawia piętna na organizmie, tak? Więc no musicie poznać siebie, mieć to na względzie. Natomiast kiedy już się takie rzeczy pojawiają, jakieś takie chociaż pojedyncze myśli w głowie, już sobie wziąć lekko na wstrzymanie, zaplanować sobie to, że troszkę się ogarnąć. Także właśnie, no jeszcze kilka innych tematów, które powinny być poruszone w osobnych nagraniach, tutaj poruszyłem, no bo no, ciężko mi się zatrzymać, bo coś się ze sobą łączy, a nigdy nie lubiałem tych telenowelowych zakończeń, że kurwa już się rozkręciło i mi urywają i nie wiem, nie? Także takiego clickbaitu nie lubię, chociaż szkoda, bo może byłoby więcej wyświetleń z tego tytułu, ale wiecie, że ja zawsze dla Was, zawsze dla Was. Także kochani, dbajcie o siebie. W następnym nagraniu będzie, bo to się troszeczkę różni, to się gdzieś tam depresja i PTSD gdzieś tam się ze sobą schodzą. Natomiast z PTSD jest troszeczkę inaczej. To też z racji profilu psychologicznego osób, które to dotyczy. Dlatego tam też W tym względzie te reakcje często są zamiast apatyczne, to są agresywne. Natomiast też się to łączy ze stanem hormonalnym, między innymi organizmu, odżywieniem i tak dalej. Tak, ale o tym w następnym nagraniu. Tam już będziemy mówić o czym? O tym, o czym pisze pułkownik Dave Grossman w dziele swego życia On Killing i On Combat. Lekturę tych książek bardzo, bardzo polecam. Bardzo polecam. To tyle. Rośnijcie w siłę, bawcie się dobrze. Aha, no i oczywiście, jeśli macie ochotę pogadać, macie jakiś problem, to oczywiście dzwońcie. Oczywiście dzwońcie, na pewno znajdę czas. Na pewno znajdę czas. Już wiele, wiele osób stwierdziło, że im pomogłem. Niektórzy nawet stwierdzali, że bardziej niż sztab psychologów, z którymi mieli do czynienia. Także no jestem do dyspozycji. Jestem do dyspozycji, może pomogę i Tobie. Także po nocy zawsze przychodzi dzień. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.